Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Borys Mańkowski w walce wieczoru gali K S W sześćdziesiąt sześć. No to chyba jest idealna sytuacja dla ciebie, bo wyjeżdżasz za chwilę do Gamera i tak naprawdę część pobytu tam to będzie część okresu przygotowawczego i to w A T T. Nazwiska wielkie, nic tylko korzystać.
Yy, wiesz co, akurat to tak, to też nie jest tak, że tak się złożyło, nie? Znaczy akurat tak się złożyło, że Gamer ma tą yy, walkę teraz osiemnastego grudnia, czyli w dniu, kiedy będzie K S W najbliższe. Eee, e, ale no ja już o Marianie, wiadomo, wiedziałem troszeczkę wcześniej, także wszystko tak się poukładało, żeby przy okazji na ten moment, kiedy tak naprawdę najważniejsze są sparingi, to właśnie dojadę do American Top Team. Wiadomo, że tak jak ja to zawsze mówię, to nie jest tak, że nagle pojedziesz na trzy tygodnie do American Top Team i wyjdziesz innym człowiekiem, nie? Główną robotę, i tak samo Gamer może wam też to powtórzyć, robi tutaj w Polsce, robi tutaj w swoim klubie, w swoich gdzieś tam klubach zaprzyjaźnionych również, a, a tam jedziesz po tą taką wisienkę na torcie, czyli wiesz, jak już jesteś taki powiedzmy mm, zbudowany, fundamenty już stoją na, na naprawdę solidne, kiedy już masz je dobrze zbudowane, wtedy jedziesz, je wykorzystujesz i tam wiesz, tam już krzes, krzesisz, krzesasz siebie, tam wiesz, nie? Także no tak.
A czy dla ciebie znaczenie ma fakt, że walczysz o tę zabawkę, którą kiedyś no, niepodzielnie trzymał na biodrach właśnie twój przyjaciel Mateusz?
<laughs> No po pierwsze jest tak, ja już to, wiesz, bo to jest tak, raz jesteś w takim okresie życiowym, raz jesteś w takim, generalnie to się zmienia, nie? E, jak to kiedyś mój kolega mi fajnie powiedział, tylko krowa nie zmienia poglądów, <laughs> także to coś w tym jest. E, I mógłbym powiedzieć, że no tak, tyle lat już miałem, no dobra, miałem, ale długo już nie miałem, nie? I nie ukrywam, że jest to, no mocno mnie to motywuje do tego, żeby to zgarnąć, to po pierwsze. Po drugie, tak jak powiedziałeś, to było Gamera, no to muszę odebrać, żeby u nas tutaj w Poznaniu to było, nie? E, kolejna sprawa jest taka, że miałem na siedem siedem, teraz jest nowa kategoria siedemdziesiąt, także też fajnie będzie mieć jakby pas no, w tej innej kategorii wagowej, czyli wiesz, byłem mistrzem siedem siedem, teraz powiedzmy byłbym siedemdziesiąt, e, to faktycznie robi jakąś tam robotę. E, I co? Aha, no i kolejna sprawa jest taka, o której wspominałem tutaj na konferencji, że wiesz, znajdowałem się w różnych momentach w karierze, to nie było tak, że albo mi tylko się układało wszystko dobrze, albo nic się nie układało. Generalnie było różnie, było tak, wiesz, było wzloty i upadki. I, i po raz jak gdyby kolejny, już chyba drugi, pokazuje, że w sumie po takim upadku jesteś w stanie się podnieść i walczyć o te najwyższe stawki, także to kolejny bodziec do tego, żeby już zdobyć ten pas, motyw.
Czy byłeś pod wrażeniem tego, jak Marian Ziółkowski zaprezentował się w walce z twoim byłym klubowym kolegą i obecnym, bo on ma za sobą zwycięstwa z Maćkiem Kazieczką i, i z Romanem Szymańskim i wydaje się, że Marian Ziółkowski dziś to jest inny zawodnik.
Jest. Od momentu, kiedy znalazł się w klubie W C A, oni tam wiedzieli pewnie, jak go posterować. Niektórzy zawodnicy są tacy, że sami odkryją, powiedzmy, tą swoją drogę gdzieś tam e, podczas, po, po, podczas różnych przygotowań, różnych treningów. Niektórzy są tacy, że musi się ktoś tobą zająć. Marian widocznie jest taki, że ktoś musiał nim zająć. Chłopaki z W C A to właśnie zrobili i zrobili z niego innego zawodnika, a Marian Żukowski jest takim zawodnikiem, który mógłby się bić ze wszystkimi na świecie i każdemu by sprawił jakiś tam problem. No na pewno. I obojętnie jak mocny by to, to, to rywal nie był, także mentalnie przygotowuję się do tego po prostu, jakbym się bił z jednym z najlepszych ludzi na świecie tak naprawdę, bo, bo jest problematyczny i to, to nie ma co ukrywać. Yy, ale tak jak też powiedziałem na konferencji, kurde, naprawdę mam te trzydzieści dwa lata, zrobiłem już dużo wokół siebie. Myślę, że w ciągu ostatnich dwóch lat mocno zacząłem się rozwijać i, i naprawdę czuję się, że jestem na to na tyle mocny, żeby móc nie że tylko wygrać z Marianem, co naprawdę zrobić to nawet przed czasem.
Może troszkę odbiegnę od tematu samej walki. Przerabiałeś już, jeśli chodzi o K S W, różne, może różne etapy. Było, był Polsat, potem weszło pay-per-view, a teraz w ogóle jeszcze zupełnie zmiana miejsca w ogóle pokazywania waszego. Ale jak ty oceniasz tę zmianę? Jak ty oceniasz to, że teraz K S W będzie pokazywane na Viaplay?
Pozwól, że tylko się rozbiorę, bo tutaj gorąco jest trochę od tych tych. Yy, wiesz co, no pierwsza rzecz, o jakiej pomyślałem, to to, że jednak ta telewizja faktycznie umiera. Yy, pomalutku, bo pomalutku, ale, ta, ale tak się dzieje, wiesz, te aplikacje jak gdyby zjadają ten świat. To po pierwsze, nie ma co w ogóle się dziwić, jak dla mnie to jest normalne, bo po pierwsze to ty dyktujesz, co chcesz oglądać, po drugie nie ma żadnych, wiesz, reklam ani niczego, okej, trzeba za to zapłacić, ale naprawdę myślę, że to jest warto, yy, opłaca się, jeżeli nie zabiera to nic twojego czasu. No przykładowo, oglądasz film, masz zabraną godzinę, powiedzmy, bez sensu, nie? No to ja sorry, ale ja wolę zapłacić, a mieć tą godzinę jednak, jednak dla siebie, czyli czas jest bezcenny. Yy, to po pierwsze, po drugie, jak ja to oceniam? Nie wiem, bo to jeszcze się nie wydarzyło, dopiero się to wydarzy, ale patrząc na to, co będzie miało miejsce, czyli dwanaście gal w roku, petarda, jak dla mnie petarda i to jest rzecz, która najbardziej do mnie przemawia. No kolejną jest to, że znowu Mat- Matejmu Borkowi będę mógł ukraść mikrofon i sobie biegać po, po ringu, nie? Także to też się cieszę.
Podobno na łańcuchu teraz będzie miał, nie da wyrwać.
No, to, to będę go ściągał za sobą, no, całego Mateusza. <laughs> Także to mnie akurat cieszy, że jest, naprawdę mnie to cieszy, że jest Mati, no bo ja od pierwszej gali, jak jestem w K S W, on był ze mną na, na każdej gali. To nie jest tak, że sobie tam ja gadam, że byłby jaja. Wiadomo, jest śmiesznie, ale ogólnie mnie to cieszy. Eee, i co? No i to tyle, ale mówię, najważniejsze jest to, że będzie dwanaście gal w roku, patrząc na to, że ja będę się bił w styczniu, to w końcu będę mógł zrobić trzy walki w roku, także super. Jeżeli oczywiście mi żadna kontuzja odpukać nie, nie wyskoczy nagle, bo takie plany w zeszłym roku też były, no i wiesz, znaczy w tym obecnym.
No teraz jesteś w pełni zdrowy, bo ta walka w boksie też była o kontuzję.
Była, e, była w boksie dlatego, że miałem długą przerwę po, po, po prostu od M M A, wiesz. Jakby w dniu, kiedy walczyłem, toczyłem walkę w boksie, już mógłbym zawalczyć w M M A, no ale nie mógłbym zawalczyć przygotowany do M M A, wiesz. W tym czasie, od tamtego czasu już robię typ wiadomo, to już całościowo wszystko, także no tak, no gdybym nie był zdrowy, to bym nie wyskakiwał do ringu.
Oglądałeś sobotnią walkę Marcina Wrzoska?
Niestety nie widziałem, bo weekend to jest dla mnie czas z rodzinką, Także, także nie mogłem sobie na to pozwolić. Powiedziałem sobie, że w niedzielę sobie ją po prostu obejrzę, wiesz, przewijając i, i, i szybko obejrzę wszystkie walki. E, również tego nie zrobiłem, bo, bo rano wyskoczyliśmy z chaty, wróciliśmy późno, więc, więc nie było na to czasu, ale na pewno to nadrobię.
E, dyskutuje się mocno o tej walce. W ostatnich dniach też już była fajna dyskusja, Dominik Durniat ją wywołał. I zapytam ciebie, kto twoim zdaniem powinien zostać zawodnikiem roku w polskim M M A?
Zawodnikiem roku w polskim M M A? Wiesz, pierwsze co mi przychodzi Gamer <laughs> od razu do, do głowy oczywiście. Jak wygra teraz, wskoczy na minimum jedenaste miejsce, także przychodzi mi Gamer. Ale jak miałbym tak się bardziej zastanowić,
No konkluzja to ja powiem. Konkluzja jest taka wśród wielu ekspertów, że jeśli Gamer wygra z Ferreirą, to powinien zostać zawodnikiem roku w polskim M M A, no bo on po prostu z buta wjechał w tym roku do U F C.
no, no to wszystko się zgadza. No tak, w takim razie moje przewidywania do tego były odpowiednie, no bo tak, no bo myślę, myślę, wiesz, próbuję jakoś tam coś wykrzesać, no ale no ja też tak mówię, no.
Super, to dziękujemy bardzo i czekamy na tą walkę.
Wiadomo, ja też, jadę tam, nie? <laughs>
Dzięki. Dziękujemy.